Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Ghost, a jest to filmik informacyjny o naszej serii z Star Wars Republic at War. Niestety z przyczyn technicznych, no i poza tym opowiem wam całą historię w ogóle, co się stało. Byłem podczas nagrywania szóstego odcinka. Oczywiście oszukiwania komputera były niesamowite, ponieważ ruszył całą flotą razem z Malevolence, którą powinien mieć później, a jednak miałem ją wcześniej. Rozwalił całą moją flotę, ruszył na Coruscant i podczas bitwy właśnie o tą planetę wystąpił bug, nie wiem, gra się wyłączyła, przez co zniszczyło mi się nagranie. I ogólnie gra teraz jakoś kiepsko chodzi, więc spróbuję ją odinstalować i zainstalować jeszcze raz, przez co stracę zapis gry. Tak więc dotychczasowa seria z gry Republic at War zostaje zakończona. Jak mogliście zauważyć, playlista została zmieniona na sezon pierwszy. Tak, planuję nagrać drugą, jeszcze raz tą serię Republiką, tylko tym razem zagrać na innej planszy. Zamiast rozgrywać Wojny Klonów, rozegram Upadek Imperium. Znaczy Upadek Jedi, przepraszam. Będzie to sama mapa, tyle że będę miał już jeden poziom technologiczny więcej. I będziemy grali również do powstania tego Imperium, co powinno być o wiele dla wszystkich fajniejsze. No cóż, no to chyba byłoby na tyle z mojego krótkiego filmu informacyjnego. Przepraszam wszystkich za kłopoty. W najbliższej przyszłości również powinna się ukazać kolejna seria z Star Warsów. Ale jaka to zobaczycie? Ho, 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 ho. No to cóż, trzymajcie się mówił do was Ghost, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Adios!